Siema, z tej strony ACCPE TV, to kolejny odcinek Symulator Budowa. W tym odcinku będziemy malować ściany.
Chyba samo
Będziemy malować ściany. Na jakie to kolory, oto pytane.
Czerwony.
A, czyli na jakikolwiek kolor. Najpierw może jasnym. Co tu taki dom? A gdzie jest drugie przejście? No dobra, tu pomalujemy na czerwono. Będziemy malować ściany i sufit. Zobaczymy. Czekaj, gdzie to się wchodziło w sklep?
Kurde, super,
Dobra.
nie. Prawo swój kolor. Kurde małe.
Biuro. Gdzie to jest malowane? Kurczę, malowanki. A, dobra, nie tutaj. Już mi się wali. Było środkowe i malowane.
O, no to
Dobrze. Pomalujemy ten. Dobra, dół pomalujemy na czerwono. W tym pomieszczeniu, a górę pomalujemy na biało. Farby nie ma. Farby już nie ma.
Tak,
Nie. Już farby nie ma.
Co tak mało ta farba tak szybko idzie?
Hmm?
Nagrywam. Co tak farba tak szybko idzie?
A tylko ten.
Pierwszy sposób mam malowana ściana. Już nie ma tego. Przepraszam za te głosy od zewnątrz, ale nie wiem, jak to zrobić, żeby nie było słychać. Możecie mi doradzić, jak to wyłączyć, żeby głosów nie było słychać z telewizora, z innych. Bo ja próbowałem tak zrobić, to nie wiem jak. Nie wiem, jak to zrobić, żeby tych głosów nie było z telewizora, jak ktoś mówi, o w tle, żeby głosu nie było. Sufit pomalujemy na biało. Sufit będzie na biało. Bo taki, no taki letki.
O!
No już nie ma farby na wałku. No teraz idziemy do kolejnego budynku, żeby pomalować. Tu pomalujemy. A na pomarańczowy.
A sufit pomalujemy. Taki. Jasny. Troszkę z tej strony jest to pomalowana. Taka ta strona jest. No to już... O kurczę, szliśmy. Tu już dwa pomalowane. Nie zostawiłem się jakoś tam? O, wszystko tam.
No to
Już mamy piąty odcinek. Symulator budowa. A tu się zrobimy taki zieleń.
to jest
Tak, bo
<laughs>
Nie wiem, ten film będzie trwał, ale na pewno nie 20 minut. Z 15. Nawet mniej. Sufit. Dobra, proszę ja łopatę biorę. Sufit. Malować musimy.
We did it! The building is repainted. The client is happy with the final results. He even promised to give us a little bonus. He better does, because we're nearly broke. Yeehaw!
No. Na tym odcinku dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki z tej serii Symulator Budowa. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania tego filmu. Zapraszam do playlisty z tej gry. No i zapraszam do subskrypcji kanału. Trochę się powtarzam, a trudno się mówi. Dzięki za oglądanie. Zapraszamy do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania. Co z was połowa mi ogląda, a nie subuje kanału. Nie wiem, czemu tak jest, ale trudno się mówi. Dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki z tej serii. Kolejny film nie wiem, kiedy się pojawi, zobaczymy jeszcze. Dzięki za oglądanie, na razie. Siemano.